Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jutro mamy Czarny Piątek, więc zaczyna się to całe zakupowe, przedświąteczne szaleństwo. Ale Czarny Piątek w GTA 5 zaczyna się już dzisiaj i potrwa do 4 grudnia, czyli do środy. Czyli mamy praktycznie cały tydzień na to, żeby skorzystać z tych wszystkich zniżek. A w tym odcinku pokażę wam właśnie, na co dokładnie mamy zniżki i z czego warto skorzystać, co warto zakupić, jeśli oczywiście tej rzeczy nie będziecie posiadać. Czarny Piątek zawitał także na Enebie, która jest partnerem tego kanału. Możecie skorzystać z tego kodu zniżkowego, który wam daje do 10% rabatu. To jest maksymalny rabat, jaki można osiągnąć tym kodem, ale możecie skorzystać z lepszego kodu, który wam pokażę w tym filmie. Ale może tutaj wybierzmy sobie jakąś grę, na przykład niech to będzie tutaj Farming Simulator, akurat miał ostatnio premierę. Wybieramy tutaj, zwracajcie uwagę oczywiście na te ceny na dole, bo one są nieraz niższe w porównaniu do tego, co widzimy po prawej stronie, więc bierzemy tutaj produkt z dołu i teraz, tu akurat miałem dwa farmingi dodane do koszyka, wpisujemy kod rabatowy PLDEAL. Ja już go tutaj mam dodanego, ale wpiszemy sobie go jeszcze raz. Klikamy zastosuj i z 136 zł teraz mogę kupić farminga za 122 zł. Z kolei moją ulubioną promocją na Enebie w ostatnim czasie są doładowania do PlayStation Network. Tutaj na przykład mamy doładowanie za 500 zł, ale jak zjedziemy sobie niżej, to tutaj mamy do wyboru cenę za 433 zł i to jeszcze nie uwzględniając kodu rabatowego. Teraz sobie ten kod rabatowy użyjemy i możemy kupić doładowanie 500 zł za 390. Jeszcze oczywiście doliczając opłaty za usługę, ale stuwa praktycznie zostaje w kieszeni. Pamiętajcie tylko, żeby kliknąć w link w opisie pod tym filmem, żeby przejść tutaj na stronę Eneby i żeby móc skorzystać z tych wszystkich zniżek. A cała oferta będzie dostępna do poniedziałku mniej więcej do godziny 12. Ale wracam już do GTA i w tym tygodniu mam do zdobycia choćby taki strój, który teraz widzicie, on jest w dwóch wariantach kolorystycznych. Dosyć zabawnie to wygląda. Ale przechodzimy już tutaj do samych zniżek i zaczynamy od strony Legendary Motorsports. I tutaj mamy przecenione takie pojazdy jak Ubermacht Niob, później Grotti Itali GTO Stinger TT i ten pojazd jest bardzo, ale to bardzo dobry na konsolach nowej generacji, kiedy go przerobimy na HSW. Na wersji PC-owej jest dosyć przeciętny, chociaż w sumie niedługo te wszystkie rzeczy z konsol nowej generacji wchodzą na PC-ta, co już w sumie zostało potwierdzone przez Rockstara, więc myślę, że tutaj nawet PC-towcy już powinni patrzeć pod tym kątem na ten samochód. Więc według mnie nawet na PC-cie warto go teraz kupić i po prostu poczekać z tym samochodem, aż wejdą te przeróbki do HSW, a wtedy naprawdę po tej przeróbce jest bardzo, ale to bardzo dobry, więc to jest pierwsza rzecz, którą warto kupić. Zjeżdżając niżej, tutaj mamy przeceniony taki pojazd jak ANZR 350, jego z kolei możemy przerobić na pojazd driftowy.
Akurat tak się składa, że jest to jeden z moich ulubionych pojazdów driftowych, jak w sumie chyba nie najbardziej ulubiony. Także jeśli lubicie jeździć driftem w GTA 5, no to tutaj myślę, że też warto zainwestować w ten pojazd. Kosztuje teraz 847 875, ale idąc dalej, mamy też przecenionego Emerusa i on jest naprawdę jednym z topowych pojazdów, jeśli chodzi o wyścigi po krętych trasach, jest bardzo sterowny i teraz kosztuje 1 925 000 i jego też warto zakupić. Trax jest całkiem dobrym pojazdem, może nie najlepszym, na pewno bardzo przyczepnym, też tutaj widzicie teraz jego cenę. W zakładce czterodrzwiowych pojazdów tutaj akurat nic nie mamy przecenione, ale za to w motocyklach mamy przecenione Hakuchou Drag. I jest to jeden z najszybszych motocykli, teraz kosztuje 488 tysięcy, więc naprawdę bardzo, ale to bardzo mało. I tutaj Hakuchou Drag również można przerobić do wersji HSW. On jest turbo szybki motocykle po przeróbki do HSW, więc tutaj pecetowcy, jeśli go nie mają, to też warto go zakupić. I ostatnia zakładka specjalne i tutaj mamy przecenę na wszystkie bolidy, które teraz widzicie na ekranie. Jeśli zastanawiacie się, który z nich jest najlepszy, który z nich jest najszybszy, to już taki odcinek jest na kanale i zostawię wam go w opisie pod tym filmem i też w przypiętym komentarzu. Także jeśli jesteście zainteresowani tym porównaniem, no to polecam obejrzeć sobie ten film. Legendary Motorsports już zostawiamy, a teraz przechodzimy do Southern San Andreas Super Autos, czyli do tych tańszych pojazdów. I tutaj mamy przecenione Vigero ZX, jego również można przerobić na HSW i po przeróbce na HSW jest naprawdę bardzo dobry, więc myślę, że tutaj też warto zainwestować. Może nie tak bardzo jak w te pojazdy, niektóre pojazdy z Legendary Motorsports, ale nie jest to wcale jakiś głupi zakup. W dwudrzwiowych pojazdach mamy tylko jeden na przecenie, w czterodrzwiowych akurat totalnie nic. W terenowych, czy mieliśmy coś w terenowych? Też nie. Czyli tutaj akurat Rockstar, jeśli chodzi o przeceny na Southernie, zbytnio się nie postarał. W motocyklach też nic nie mamy i w specjalnych też nic nie mamy. A szkoda, bo mogli chociaż na takie RC Bandito dać zniżkę. Więc tutaj akurat w przypadku Southerna tych zniżek mamy właściwie tylko jedną. No to przechodzimy teraz do Warstocka i tutaj na pewno będziemy mieć coś na zniżce. I pierwszym pojazdem jest Konada bojowa. Osobiście z niej nie korzystam i nie widzę powodów też, żeby nią kupować. Po prostu zwykły śmigłowiec bojowy. Z kolei Rage jest najlepszym myśliwcem w grze i z niego bardzo dużo korzystam w przypadku robienia biznesu hangarowego. I jeśli dojdzie do takiej sytuacji, że na przykład będzie premia na hangar, no to wtedy warto korzystać z Rage'u. Nim wtedy te misje z hangaru robi się o wiele lepiej niż choćby opresorem MK2. Kosztuje dosyć dużo, bo normalnie po tej cenie wyższej prawie 7 milionów, ale teraz kiedy mamy Black Friday, To Raiju po tej cenie wyższej można kupić za 4 miliony 798 500, a po cenie niższej za 3 miliony 598 875. Uważam, że w grze aktualnie jest to najlepszy myśliwiec, a na kanale tak się składa, że też macie porównanie Raiju do Lasera i Hydry, także jeśli jesteście ciekawi, który z nich jest najszybszy z tych myśliwców, który jest najzwrotniejszy, który ma najlepsze uzbrojenie i tak dalej, i tak dalej, to polecam ten film obejrzeć i link do tego filmu również wam pozostawię w opisie i w przypiętym komentarzu. Ale idąc dalej, na zniżce mam także Toreadora, którym między innymi można nurkować, może pełnić taką funkcję łodzi podwodnej. Mamy też Strike Force'a na przecenie. Niektórzy gracze latają Strike Force'em, ja osobiście nie miałem powodów, żeby to robić. Na zniżce mam także Deluxo. No i tutaj jest to jakaś tam alternatywa dla Opresora MK2. Na pewno w tym wypadku, kiedy mamy przecenę dużo tańsza, za Opresora zapłacimy 4 razy więcej. Oczywiście Opresora MK2, nie mówię tutaj o MK1. Jest złym pojazdem Deluxo, na pewno to, co mnie najbardziej w nim irytuje, to jest to, że jest po prostu bardzo wolny. A tak to w sumie widzę w nim chyba same zalety. Nie odradzam kupna Deluxo, ale też uważam, że Oppressor MK2 jest dużo lepszy, no ale też w sumie dużo droższy. Na przecenie mamy także Stromberga, którym również można nurkować pod wodą. Mamy też na przecenie Lasera, ale jeśli macie wybór między Laserem a Raiju, którego wam przed chwilą pokazywałem, to według mnie już lepiej zainwestować w Raiju. I chyba... A nie, jeszcze mamy na zniżce Opresora MK1, ale tutaj... Ale w sumie bardzo tani jest teraz. Bo tylko milion zapłacimy za Opresora MK1. No wiadomo, MK2 jest lepsza, ale tylko milion za MK1. Jest to na pewno kusząca cena, zwłaszcza jeśli ktoś dysponuje małym budżetem. I wygląda na to, że to tyle, jeśli chodzi o Warstocka. Przechodzimy teraz do Elitas Travel i tutaj mamy na zniżce takie bezsensowne rzeczy jak Luxor Deluxe, Swift Deluxe, zwykły Swift i zwykły Luxor. No, Luxor Deluxe to jest najdroższy samolot w grze, bo normalnie kosztuje aż 10 milionów, teraz mamy zniżkę 50%, więc zapłacimy za niego 5 milionów. Różnica między Luxorem Deluxe a takim zwykłym Luxorem jest taka, że on jest w złotym kolorze, chociaż zwykłego Luxora można pomalować w hangarze, jeśli macie tam warsztat. Możecie go pomalować na złoty kolor i będzie to dokładnie wyglądać tak samo. A druga różnica jest taka, że w takich wersjach Deluxe w środku możecie pić szampana. Ale czy to jest warte płacenia tych 10 milionów, czy w tym przypadku 5, kiedy jest przecena? No, według mnie nie. No, chyba że nie macie co robić z z pieniędzmi, ale tutaj akurat bym nie zwracał uwagi na te pojazdy. A propos drogich rzeczy, mamy też na zniżce jacht, który też nie pełni jakiejś ważnej funkcji w grze. Na pewno możemy tam wykonywać misje z serii Życie na jachcie, które nie są jakieś szczególnie dochodowe, nie dają też jakoś dużo expa, ale tutaj mniej więcej teraz widzicie personalizację. No jest to po prostu kolejna rzecz na wywalenie hajsu w GTA 5. Przechodzimy teraz do posiadłości biznesowych, których jak widzicie mamy już w GTA 5 naprawdę bardzo dużo. I tutaj mamy przecenę na trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to są hangary. W ostatnich latach ten biznes został tutaj naprawdę bardzo poprawiony, zwłaszcza zarobkowo, i w momencie, kiedy jest na niego premia, to serio opłaca się ten biznes robić, nawet bardziej niż paczki. Tutaj możecie zobaczyć też wszystkie personalizacje, jak to mniej więcej wygląda, na nie również mamy zniżkę. No i jest to rzecz, którą na pewno mogę polecić i którą polecam robić, zwłaszcza właśnie jak jest premia, ewentualnie nawet jak nie ma premii, ale macie pomoc innych graczy, co jest w sumie rzadkością, ale wtedy też tutaj można szybko magazyn w hangarze zapełniać. Poradnik do hangaru macie na kanale i myślę, że też wam gdzieś tam pozostawię link w opisie i w przypiętym komentarzu, jeśli kogoś ten biznes zainteresuje. Mamy przecenę także na salony gier i to jest turbo, turbo opłacalna rzecz. Nawet nie wiem, czy nie najbardziej opłacalna z tych wszystkich, które na Czarny Piątek mamy na zniżce. Salony gier pozwalają nam m.in. robić napady na kasyno, które są najbardziej dochodową rzeczą w GTA 5. Nigdzie nie zarobicie tak dużo pieniędzy jak właśnie w napadach na kasyno, pod warunkiem, że też oczywiście umiecie je robić, bo to jest bardzo ważne. Osobiście polecam salon gier w tym miejscu, głównie z tego względu, że tutaj obok znajdują się kanały, w których łatwo się gubi policję w czasie wykonywania przygotowań. I teraz tutaj widzicie wszystkie personalizacje, wszystkie murale, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj oczywiście też na to mamy zniżkę, neony, dodatki, gdzie o, mieszkanie na przykład warto kupić, bo wtedy będziemy mogli się odradzać w salonie gier. No i garaż, jeśli chcecie gdzieś po prostu w tym miejscu przechowywać swoje pojazdy. Naprawdę, jeśli tej rzeczy nie macie, koniecznie ją teraz kupcie, tym bardziej kiedy jest na zniżce. I ostatnia rzecz z tej strony, która jest na zniżce, to są złomowiska. Tutaj możemy wybrać kolor, zniżki branżowe, wóz holowniczy, to jaki wybierzecie nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Możecie także dokupić sobie safe, którego ja już posiadam. No i też możecie tutaj zatrudnić pracowników. Ja do tego biznesu mam trochę mieszane uczucia. Możecie tutaj wykonywać misje na holowniku. Im więcej będziecie ich wykonywać, tym większy będziecie mieć dochód pasywny, który będzie wam się odkładał do tego sejfu, który znajduje się w tym miejscu. Jeśli robicie misję na holowniku regularnie, no to dosyć tutaj dużo tej kasy wpada.
Też co jakiś czas Rockstar daje możliwość odebrania za darmo samochodu w zamian za zrobienie misji. Te misje znajdują się tutaj na tym komputerze, co tydzień mamy ich tutaj do wyboru 3. Ostatnio coś rzadziej tutaj Rockstar daje możliwość odebrania jakiegoś samochodu za darmo, w tym tygodniu również tej okazji nie ma. Ale myślę, że to jest główny powód, przez który powinniście zakupić złomowisko. A tak to ani nie widzę jakiejś dużej opłacalności w robieniu tych misji z komputera, ani w robieniu misji na holowniku. Chociaż jeśli robi się to tak for fun, dosyć regularnie, to coś tam dodatkowego z tego sejfu można zgarnąć. Nie zapominajmy także o salonie Simeona, bo tutaj również możemy taniej kupić pojazdy, wszystkie 50% taniej, a są to Surano, Bullet, ETR1, Rapid GT Classic i Canis Kalahari. Myślę, że tutaj nic takiego szczególnego do zakupu nie ma, ale myślę, że też warto o tym wspomnieć. Jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem na Warstocku, to jest Avenger, na którego jest zniżka 40%. Ja tutaj tej ceny nie wiedziałem, ponieważ już Avengera posiadam, ale jeśli wy go nie macie, no to będziecie tutaj dokładnie tą cenę zniżkową widzieć. Ale niestety nie mamy zniżki na te modyfikacje, które się tutaj znajdują poza panelem operacyjnym. Tutaj możemy go kupić teraz za 870 tysięcy, kiedy normalnie kosztuje 1 450 000, ale niezależnie od tego, czy mówimy o Avengerze, czy o panelu operacyjnym, to moim zdaniem nie opłaca się go kupować. Może jedynie z jednego małego, drobnego powodu, bo tutaj na tym komputerze będziecie mieć dostępne misje i jak tam wykonacie jedną taką misję, to odblokujecie cenę promocyjną na Rage'u. Ta misja nazywa się Ukończ pokaz pilotażu. Ukończ misję pokaz pilotażu. Tutaj widzicie ten komunikat nad kamerką. Właśnie na tym komputerze w Avengerze ta misja się znajduje i wtedy takie Rage'u będziecie mogli kupić za 3 598 875 w zamian za te prawie 5 milionów. Czyli oszczędzacie tutaj nieco powyżej miliona. Czy warto? No to nie wiem, już sami ocencie. W samym Avengerze na dzisiejsze czasy nie widzę nic szczególnie dobrego. No i w tym odcinku to już właściwie tyle. Pamiętajcie też, że w napadzie na kasyno w tym tygodniu pojawiły się diamenty, więc można zarobić bardzo dużo pieniędzy. I też zbliża się DLC, więc w najbliższym czasie na pewno pojawią się jakieś informacje na ten temat. Jeśli takie będą, no to nagram wam odcinek na ten temat, więc warto zostawić suba na dole, żeby być z tym wszystkim na bieżąco, jeśli ktoś z was oczywiście jeszcze tego suba nie zostawił. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, a my widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się także na live'ach, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć!